Witam Państwa bardzo serdecznie. Zaczynamy kolejny odcinek programu Ratajski Fyrtel Kultury. Nowy rok szkolny, nowe rozdanie, a Domy Kultury zapraszają na zajęcia zorganizowane dla dzieci, młodzieży, osób dorosłych oraz seniorów i swoją ofertę już przedstawiły podczas festynów, a my zebraliśmy te wszystkie informacje i zaprezentujemy je właśnie Państwu teraz. No to uszykujcie sobie zeszyty, długopisy i zaczynamy. Niezawodnie jak co roku Dom Kultury Polan 100 zorganizował drzwi otwarte, na które zaprosił okolicznych mieszkańców. Zarówno mali i duzi mogli zapoznać się z ofertą, porozmawiać z instruktorami, którzy będą prowadzić zajęcia cały rok. Drzwi otwarte to również okazja do tego, by skorzystać z atrakcji przygotowanych przez organizatorów.
Jedną z dużych niespodzianek dnia dzisiejszego to jest nasz sportowy fyrtel, który uraczył nas atrakcjami na dworze, malowanie buzi, baloniki kolorowe, kucyk się pojawił i oczywiście skakańce, dmuchańce, to co dzieci uwielbiają, ale nasza jakby główna część i meritum dzisiejszego dnia to nasz Dom Kultury Polan 100, który stoi otworem. Dzisiaj zajęcia pokazowe z przeróżnych zajęć dla dzieci, dla młodzieży. Jest też oferta dla dorosłych połączona z kolei z naszym sportowym azylem, który włącza się w tym roku, w tym sezonie z atrakcjami, zajęciami sportowymi bezpłatnymi dla dorosłych, więc myślę, że dla każdego coś miłego.
Na jakie zajęcia do Domu Kultury Polan 100 można się zapisać w tym roku?
Bogata oferta dla maluszków, pudełko z niespodzianką, kraina zabawy, wesoły polanek, część zajęć z rodzicami, część zajęć samodzielnie dla dzieci, wszelkie plastyki poprzez plastyczny alfabet, po pracownię rysunku i malarstwa i dla dzieci, i tutaj też jest dla dorosłych oferta rozszerzona, nauka gry na organach, na gitarze, ukulele, instrumenty, poprzez sport, tancereczkę. Mamy również gimnastykę artystyczną dla dzieci, Zajęcia z koncentracji uwagi, taka smykałka, bardzo fajne zajęcia, które pobudzają dzieciaczki. Oprócz tego wchodzimy w takie nowości. Polankowe coś się pojawiło. To jest cykl, roczny cykl naszych comiesięcznych spotkań z warsztatami kreatywnymi. Co miesiąc chcemy wyjść z jakąś nowością, żeby przyciągnąć dzieciaczki, które kreatywnie chcą spędzić wybrany piątek miesiąca. Już niedługo wernisaż, który też będzie przykuwał uwagę tutaj, moc kropki. No i wielkimi krokami przygotowujemy się do Pyry, która też już niebawem. Zapraszamy jeszcze na warsztaty wokalne. To też taka niespodzianka dla dzieci, które chciałyby troszeczkę artystycznie rozwinąć się pod okiem Bartka Chraplewskiego w naszym Domu Kultury. Klub Gospodyń Domowych rusza również pełną parą, a wszystkie panie, panów zapraszamy na wszelakie gimnastyki, aerobiki, więc myślę, że prawo jazdy też jest. <laughs> Czego nie powiedziałam, oczywiście zapraszam na stronę internetową i do zobaczenia u nas w Domu Kultury.
Podczas drzwi otwartych swoją ofertę przedstawili także utubersi, którzy zapraszają na zajęcia, podczas których dzieci i młodzież dowiedzą się, jak prowadzić swój własny kanał.
YouTubersi to zajęcia dodatkowe dla dzieci, podczas których zamieniamy się w aktorów, reżyserów, operatorów kamery, dubbingujemy, jesteśmy też czasami dziennikarzami, a przede wszystkim dobrze się bawimy, edukujemy dzieci o bezpieczeństwie w sieci, ponieważ ta edukacja w dzisiejszych czasach jest bardzo ważna. Dzieci w sieci to fakt, a my chcemy po prostu budować świadomych twórców i dobrze się przede wszystkim z dzieciakami bawić. Raz nagrywamy teledyski, innego dnia jesteśmy dziennikarzami i próbujemy rozwiązać jakąś zagadkę, a jeszcze innego dnia robimy już takie typowo youtuberskie tematy, jak na przykład testujemy cukierki dostępne na rynku.
Więcej informacji na stronie internetowej Utubersów, Spółdzielniczy Domu Kultury Polan 100 oraz na profilach facebookowych. Informacji udzielą również instruktorzy w Domu Kultury na osiedlu Polan 100. A teraz przenosimy się na osiedle Lecha, gdzie 5 września odbył się Opiknik, znany już wszystkim mieszkańcom Chartowa festyn, podczas którego można było skorzystać z szeregu atrakcji.
Zaczęliśmy od koncertu Przemka Mazurka, poznańskiego kompozytora i muzyka, który z Mozaiką nagrał wspaniałą płytę i prezentację tych piosenek mieliśmy, tym otworzyliśmy dzisiejszy piknik. Jesteśmy też już po spektaklu ekologicznym, uczącym dzieci, jak segregować śmieci. Przed nami jeszcze animacje dla dzieci, malowanie buziek oraz występy dzieci tańczących i śpiewających na co dzień w Domu Kultury Orle Gniazdo. Ideą tego osiedlowego pikniku jest to, żeby angażować w niego lokalne grupy, lokalne firmy i lokalne jakby przedsięwzięcia, które są skierowane właśnie do mieszkańców. Dlatego jest z nami Szkoła Językowa Papuga, jest z nami firma, która oferuje na osiedlu Orła Białego kawę, zajmuje się ekspresami. Dzisiaj częstują nas darmową kawą. Są warsztaty szyciowe, są warsztaty, które my jako Orle Gniazdo organizujemy.
Przyjechały do nas alpaki po raz pierwszy, także naprawdę jest tego naprawdę dużo. Oczywiście dodatkową, nie zapomnieliśmy o seniorach i dodatkową formą jest warsztat florystyczny dla seniorów, który już się odbył, a w tej chwili trwa warsztat tworzenia mydełek.
Przy tej okazji zapraszamy wszystkich okolicznych mieszkańców, by wzięli udział w zajęciach, które organizuje Orle Gniazdo. Czy pandemia zmieniła ofertę?
Jesteśmy przygotowani, że ruszamy ze wszystkim. Właściwie z niczego nie rezygnujemy. Żaden instruktor też nie postanowił nie rezygnować i mamy nadzieję, że nie będziemy musieli tych zajęć przerywać. I rzeczywiście oprócz zajęć tanecznych, szachowych, komputerowych oraz wszelkich innych, które są na stałe w naszej ofercie, są też zajęcia nowe. Jednym z takich form jest warsztat rysunku, który prowadzi Monika Maciejewska z Domu Kultury Poland 100 i on jest skierowany do dzieci i te zajęcia odbywają się w naszym klubie Mieszko, w naszej pracowni. Oraz cały szereg zajęć ruchowych przeznaczonych dla seniorów oraz dla osób dorosłych w ramach naszego sportowego fyrtla, czyli organizowanego przez Fundację AWF. I to są zajęcia takie jak Ruszaj się w ciąży, jak zumba, jak stretching i zdrowy kręgosłup oraz inne formy.
Nowością w Domu Kultury Orle Gniazdo jest również organizacja warsztatów psychologicznych dla dzieci i młodzieży.
Trudny czas pandemii pokazał, że dzieci jakby nie mogą liczyć też ze względów logistycznych, ale różnych innych, na taką regularną pomoc psychologiczną. I patrząc na to, z czym muszą się zmierzyć dzisiejsi nastolatkowie, postanowiłyśmy uruchomić warsztaty psychologiczne dla dwóch grup wiekowych. To będzie grupa od 9 do 12 lat oraz od 13 do 15. Tematy, jakie będą poruszane, dotyczą emocji, dotyczą tego, jak porażkę przekuć w sukces, jak sobie radzić ze stresem, jak efektywnie wykorzystywać swój wolny czas, żeby nie korzystać tylko i wyłącznie z telefonu, z internetu. Oraz dodatkowo taki temat skierowany wyłącznie do dziewczyn, do nastolatek, czyli tego, jak traktować swoje ciało, czym jest body shaping i inne rzeczy, w których dzisiaj dziewczynki dojrzewają i co, no nie ukrywajmy, nie jest łatwe dla nich.
Więcej informacji na stronie internetowej spółdzielni oraz na fanpage'u Domu Kultury Orle Gniazdo. A teraz przenosimy się na osiedle Rzeczypospolitej. Właśnie tutaj, pomiędzy szkołą podstawową nr 20 a 10 Liceum Ogólnokształcącym, tego samego dnia również odbył się festyn, tym razem organizowany przez Dom Kultury Jędruś i Jagiellonka. Z jakich atrakcji skorzystali mieszkańcy?
Jest malowanie buzi, są warsztaty stolarskie dla dzieci, są przypinki do zrobienia, zaprasowanki, więc wszystko to, co normalnie robimy na zajęciach plastycznych w domach kultury, to mogą dzieci sprawdzić. Są zajęcia sportowe z nagrodami prowadzone przez naszych instruktorów, są dmuchańce, które po prostu cieszą się ogromnym powodzeniem. Do tego minigolf, łowienie rybek. No, myślę, że dla każdego dziecka Jest coś miłego, ale widzimy, że są całe rodziny, że nie <laughs> tylko dzieci, ale są dzieci i malutkie, i takie starsze, i takie, które do nas chodziły na półkolonie.
Podczas festynu instruktorzy z Domów Kultury mieli okazję, aby ponownie przywitać się z mieszkańcami po pandemii i opowiedzieć o ofercie. My również zapytaliśmy, jakie zajęcia Jagiellonka planuje zorganizować w tym sezonie. Jak zapewnia kierownik Domu Kultury, nic nie zniknęło z zeszłorocznej oferty, a dodatkowo nowości.
Z nowości, które przygotowaliśmy w tym roku, to zajęcia logopedyczne dla dzieci już od 4. roku życia, zumba dla dzieci, która w zeszłym roku była, ale potem jakoś tak przez pandemię po prostu nie mogła się odbywać. Zajęcia z robotyki, gimnastyka korekcyjna, muzyczne spotkania z literaturą, zajęcia sensoryczne. Chyba to są to nasze największe nowości.
Więcej informacji oczywiście w Domu Kultury na osiedlu Jagiellońskim 120 oraz w internecie. A jak bawili się mieszkańcy Chartowa podczas festynu na spółdzielczym stadionie Olimp na osiedlu Rusa? Atrakcji tutaj także nie brakowało. Były dmuchańce, integracja, a nawet spotkania z alpakami. Ale to oczywiście nie wszystko.
Przygotowaliśmy tutaj szereg atrakcji sportowych, są takie strefy sportowe dla dzieci i też dla dorosłych, bo o to nam chodzi, żeby i rodzic się pobawił z dziećmi, można pograć w badmintona, pograć w tenisa, pokonać tor przeszkód. Jest strefa gastronomiczna, można zjeść kiełbaskę, zasmakować dobrego włoskiego loda. Dom Kultury Jubilat przygotował zajęcia plastyczne dla dzieci i młodzieży. Mamy pierwszą pomoc przedmedyczną, warsztaty z udzielania pomocy, pierwszej pomocy przedmedycznej. Zaprosiliśmy nasz sportowy fyrtel, który przygotował moc atrakcji i zjeżdżalnię, i tor przeszkód, i zjeżdżalnię dużą, i różne konkurencje sportowe. Swoją ofertę zaprezentował UKS, czyli Uczniowski Klub Sportowy Talent, przygotowując fajne sportowe zabawy i gry.
A jaką ofertę na ten rok szkolny przygotowały dla nas placówki kulturalne z osiedla Rusa?
Mamy szereg klubów. Może zacznę od klubu, w którym ja prowadzę zajęcia, to jest Klub Fitness Olimp. Prowadzę tam zajęcia, taki trening ogólnorozwojowy, bo to jest taka mini siłownia w małych grupach, jest to trening grupowy, maksymalnie do 3 osób, ale też trening indywidualny, ogólnorozwojowy na mini siłowni. Tuż obok jest klub dziecięcy Skrzat na osiedlu Rusa 79. Tam prowadzone są zajęcia dla dzieci, zajęcia pod nazwą Bystruś. Są to zajęcia przygotowujące do nauki czytania i pisania dla dzieci 4-6-letnich, prowadzące przez nauczyciela nauczania początkowego w takiej fajnej formie, zabawowej formie. I nowością, którą wprowadziliśmy w tym klubie, są zajęcia sportowe Aktywny Przedszkolak.
Są to zajęcia sportowe dla dzieci w wieku 4-6 lat, też prowadzone przeze mnie w małych grupach 3-4 osobowych maksymalnie. Klub Gryf, który mieści się na osiedlu Rusa 25. Tam zajęcia prowadzi pani Małgosia Olszewska, fizjoterapeutka. Prowadzone są zajęcia zdrowego kręgosłupa. Są to takie specjalistyczne zajęcia z fizjoterapeutą. Prowadzone są również zajęcia fitness oraz taki trening indywidualny. Można zapoznać się z naszą ofertą. I na każdym osiedlu jest klub seniora. U nas klub seniora Brzozy na osiedlu Rusa 110.
Zajęcia piłkarskie z kolei odbywają się na spółdzielczym stadionie Olimp na osiedlu Rusa. Więcej informacji oczywiście w internecie. I podchodzimy do instruktorów z Jubilata z zapytaniem o ofertę Domu Kultury z osiedla Tysiąclecia. Jakie zajęcia w tym roku będą tutaj organizowane?
Młodzieżowa Akademia Tańca, na którą składają się trzy zespoły taneczne z wieloma sukcesami artystycznymi, więc serdecznie zachęcam do zapisania się. Dla dzieci jeszcze takich młodszych supełek, czyli zajęcia ogólnorozwojowe od 3 do 5 lat, pracownia małego plastyka od 5 do 7, tenis stołowy i oferta dla dorosłych, dla seniorów, no to Klub Seniora Jubilaci, Zespół Tańca Ludowego Staropolanie Wielkopolska i szereg zajęć takich sportowych, rekreacyjnych, czyli zumba, zdrowy kręgosłup, fitness.
A czy są jeszcze wolne miejsca? Na większość zajęć tak, ale o szczegóły należy pytać w poszczególnych domach kultury. Piłkarska Liga Rataj wystartowała. Mecze klubowych drużyn odbywają się na spółdzielczym stadionie Olimp na osiedlu Rusa. Rozgrywki rozpoczęły się 8 września turniejem dla dzieci z rocznika 2011-2013.
Dzisiaj gra 5 zespołów, UKS Talent 2012 rok, UKS Talent 2011 rok, Towarzystwo Sportowe Olimp, Koziołek Poznań i UKS Antoninek. Grają systemem każdy z każdym, to jest turniej jednodniowy.
Dla wielu młodych piłkarzy ten turniej był pierwszą okazją do zmagań na murawie po przerwie podyktowanej pandemią. Było też niewiele okazji do wspólnych treningów. Jak zatem poszło młodym zawodnikom podczas tegorocznej Ligi Rataj?
Ja myślę, że popełniłem bardzo wielkie błędy, ale jednak gramy lepiej od przeciwników, ale popełniamy wielkie błędy.
Czyli co?
Nie wykorzystujemy właśnie tych sytuacji.
To znaczy, że trzeba po prostu potrenować, tak?
Tak.
No i jakie plany teraz, jakie wnioski?
Po prostu musimy robić więcej podań i strzałów dużo.
W tym roku w ramach 46. Ligi Rataj po raz pierwszy nie odbędzie się turniej Open dla dorosłych zawodników.
Zawsze organizowaliśmy turniej dla kategorii Open, on był organizowany w okresie wiosennym, ale ze względu na to, że w tym roku mamy bardzo duże obłożenie na stadionie treningowe i meczy tutaj w WZPN-u, dlatego rezygnujemy w tym roku z kategorii Open, z meczy wieczornych i tylko organizujemy dla dzieci jednodniowe turnieje.
Kolejna odsłona 46. Ligi Rataj odbędzie się 22 września. Wtedy na spółdzielczej murawie wystąpią zawodnicy z klas 6 do 8. Tego dnia ma zagrać 7 drużyn. Organizatorzy czekają na zgłoszenia. Projekt Green Team wrócił po wakacjach do Domów Kultury. Jest to cykl spotkań uczniów z klas 4 do 8, który ma na celu edukację ekologiczną. Za nami już 9 z 10 spotkań. Ostatnie odbyło się w Domu Kultury na Pięterku, gdzie młodzież wzięła udział w warsztatach stworzenia gier planszowych z materiałów recyklingowych pod nazwą Ekoplansza. Ratajskie Domy Kultury i Ratajskie Centrum Kultury zachęcają młodzież do wyjścia z domów, by w trakcie trwania pandemii integrowała się z rówieśnikami, jednocześnie poznając zachowania ekologiczne, które mogą wdrożyć we własne życie. I teraz z myślą tym razem o seniorach, na nich się skupiamy, bo specjalnie dla nich taka bardzo ciekawa gra miejska odbędzie się 28 września u nas na Ratajach, ale to nie byle jaka gra miejska, to nie taka gra miejska, którą wymyśla się na prędce tu i teraz, tylko taka, która rzeczywiście wymagała sporego zaangażowania, nawet sponsorów. No i właśnie o to pytamy Dom Kultury Orle Gniazdo, które trzyma jakby rękę na organizacji. Czym będzie ta gra miejska, dla kogo będzie dedykowana?
Akcja Ponadczasowi Śladami Dawnych Lat, bo to jest cała nazwa. Będzie to gra miejska, która będzie odbywała się na Ratajach i jest ona przeznaczona właśnie dla seniorów. Dla seniorów, dlatego że jakby w naszym odczuciu jest to grupa, która najbardziej ucierpiała na etapie pandemii, która zresztą cały czas trwa, no ale ten zeszły rok był dla nich bardzo trudny, pod względem przede wszystkim takim relacyjnym. I dlatego doszliśmy do wniosku, że wyjdziemy im naprzeciw i stworzymy grę, która pozwoli im na to, żeby wspólnie spędzić czas, wspólnie się bawić, też aktywnie spędzić ten czas, a jednocześnie będzie to na takim, powiedzmy, bezpiecznym gruncie, dlatego że cała gra będzie odbywała się na zewnątrz po prostu. Warto tutaj też dodać, że gra będzie zakończona takim mini recitalem kabaretowym, więc na końcu będzie też trochę takiej wspólnej zabawy przy wspólnych stołach. <laughs> <laughs> Natomiast jakby ta pierwsza część to będzie oczywiście gra, która będzie odbywała się na ratajskich osiedlach.
To wiemy już, że odbędzie się też takie, no właśnie, spotkanie w ogóle dla seniorów i na tym to polega. No ale przybliżmy w dwóch słowach, czym jest sama gra miejska, kto ją wymyślił, kto ją zorganizował i na czym ona będzie polegać, czego seniorzy, jak mogą się też przygotować seniorzy i muszą się do niej, bo trochę jednak trzeba no, tamtej historii wcześniej sobie przypomnieć.
To może na samym początku w ogóle jak będzie wyglądała sama ta gra. Będziemy mieć 5 grup seniorów. Każda grupa będzie pokonywać swój własny szlak. I teraz na tym szlaku te osoby spotkają różne fantastyczne postaci z dawnych lat. I te postacie będą w pewnej opresji, dlatego że one się po prostu w tym czasie zagubiły. I teraz muszą odnaleźć drogę do domu. Ale to nie jest takie proste. Dlatego nasi seniorzy będą mieli za zadanie, żeby rozwiązać pewne łamigłówki, zagadki, które mogą mieć różny charakter, bo to będą zagadki i takie filmowe, muzyczne, urbanistyczne, dotyczące czasami właśnie historii Rataj. I jeżeli uda im się to zadanie rozwiązać, to będą mogli tą postać wysłać do swoich dawnych lat, za co dostaną dodatkowe punkty, które będą potrzebne na sam koniec, kiedy będziemy robić podsumowanie i zobaczymy, która drużyna zwycięży. I tutaj myślę, że na tym etapie też warto jest dodać to, że właśnie te wszystkie osoby, które będą brały udział w wydarzeniu, będą mogły wygrać różne nagrody i upominki. A to wszystko dzięki sponsorom, którzy zechcieli włączyć się do tej naszej akcji i nas tutaj wesprzeć. I do głównych sponsorów całego wydarzenia zaliczamy m.in. Wydawnictwo Miejskie Poznania, Teatr Polski w Poznaniu oraz Chatę Polską. Także od razu możemy im serdecznie podziękować za to, bo to nam na pewno doda takiego charakteru.
No i oczywiście seniorzy mogą być zadowoleni, będą mogli cieszyć się no właśnie z tych nagród. Ale kto jeszcze wymyślił tę grę?
To jest w sumie bardzo ważne pytanie i tutaj nie może tego zabraknąć, żeby powiedzieć, że właśnie koncepcja i cały scenariusz gry został stworzony przez Monikę Michaluk, która zadbała o to, żeby wszystkie szczegóły były po prostu dopieszczone i żeby niczego tam nie brakowało. Znalazła też takie smaczki, które na pewno wykorzystamy w trakcie tej gry.
I na kiedy zapraszamy, kiedy i jak można się zapisać?
Zapraszamy 28 września. Gra będzie odbywała się od godziny 12 do godziny 15, natomiast w tym tygodniu już ruszają zapisy. Właściwie można powiedzieć, że poniekąd już ruszyły, ale do końca tego tygodnia będziemy zbierać zgłoszenia, dlatego że już w przyszłym tygodniu będziemy chcieli się spotkać z grupami seniorów, żeby opisać im tą grę, opowiedzieć, czym ona się będzie jadła, że tak powiem. I też seniorzy będą już rozwiązywać pierwsze zadania, dzięki którym dostaną wskazówkę, gdzie dokładnie mają się pojawić 28 września i gdzie zaczynamy.
Drodzy Państwo, to już wszystko w tym wydaniu. Kulturalną ofertę pozostałych domów kultury przedstawimy już Państwu 21 września w Ratajskim Fyrtlu Kultury, jak zwykle we wtorek o godzinie 16:30. Oglądajcie nas zatem i do zobaczenia.